Rzeczywiście Donald Tusk potrafi czynić cuda. W ciągu kilku dni poprawiły się niektóre wskaźniki ekonomiczne, jak informuje nas Główny Urząd Statystyczny, a i dalsze mają ulec poprawie. A to wszystko dzięki decyzji Donalda Tuska, który odwołał Dominika Rozkruta z funkcji prezesa gusu. Następny prezes postępuje rozsądnie i wskaźniki ulegają poprawie. Popatrzmy, i takim prostym ruchem można poprawiać gospodarkę. Naprawdę. Genialne. W związku z tym pragnę zadedykować Donaldowi Tuskowi taką oto fraszkę Ignacego Krasickiego.
Ignacy Krasicki, Bajki nowe, malarze. Dwaj portretów malarze słynęli przed laty. Piotr dobry, a ubogi, Jan zły, a bogaty. Piotr malował wybornie, a głód go uciskał. Jan mało i źle robił, więcej jednak zyskał. Dlaczegoż los tak różny mieli ci malarze? Piotr malował podobne, Jan piękniejsze twarze.